Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują Dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witamy. No i tak, rozszalowywujemy, rzucamy papę i bierzemy się za narożniki. Pierwsze co, to chcę poustawiać narożniki, porozciągać sznurki, posprawdzać wszystko, tak żeby było cacy. Także bierzemy się. Szalowywania najlepiej taka łopata wygięta. Biorę sobie, wbijam w deskę i ciach do góry. I na bok. Oczywiście to wszystko wykręcamy, nie zostawiamy żadnych wkrętów w deskach. Jak się nie da wykręcić, złamać, ale nie zostawiać, nie? Ja po budowie nie boję się chodzić tak naprawdę nawet w kapciach, bo się pilnuję tego. Nie rozrzuca się tych wkrętów czy gwoździ i jest bezpiecznie. A tak naprawdę jak na drugi dzień rozszalujecie, to da się wszystko wykręcić, także te wkręty jeszcze się przydadzą, nie? No i teraz papę szykujemy sobie. Mamy słupy tutaj. Najlepiej sobie odmierzyć. O. Dobra. Bajeczka. I już nam samo wychodzi. Strzemionko najlepiej sobie wziąć. Odmierzyć. Dobra. I tu musimy zrobić dziurki. I nadziać tu na ten. Yy, ta, tak jak teraz, nie? Najpierw sobie słupy pozakładamy, później dopiero będziemy rozwijać resztę. I zgrzewamy na łączeniach, nie? O, teraz trafić. Włosków nie ma. Czekaj. No, psia krew. O, dobra. Bajeczka. Idealnie tutaj zgrzejemy, zalejemy i będzie git. I rozwijamy sobie teraz papę. Pyk.
Z piętnaście centymetrów zakładziku robimy. Coś koło tego. Nie jest tak prosto to uciąć. No. Dobra, i to zgrzejemy, nie? Ten kawałek to akurat pójdzie tam. Ta, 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 ta. Trzeba było, Paweł, z tamtej strony zacząć, to by tu, wiesz, było jak to udydolić. Utniesz. <laughs> Tylko chodzi, że je wygodniej. Dobra, idę po papę. Łukasz tam tnie. Zresztą zobaczymy. Zobaczycie. Ta, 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 ta. Masz?
Co? To mam, Paweł wziął jedną.
O. No dobra. Co jest? Ech. Wziąłeś jęzora do nosa se wkłada. Nie miluch. No i zgrzewamy sobie łączenia. Zawinąć tu. Pyk, myk. Trzymaj się. Trzymaj się, nie rozwijaj się. O. W zupełności coś takiego wystarczy. Niech się pali.
Nie przesadzić. O, tu jeszcze mogę rożek machnąć. No, zaczep się. Naprawdę temperatura, że to na momencie, na momencie topi, nie? Później weźmiemy sobie jeszcze kawałek papy i pozalewamy sobie tutaj te miejsca, nie? Tak, papę mamy porozkładaną, pozgrzewaną. Niwelatorem sobie jeszcze sprawdziliśmy, także wszędzie jest gitara. I bierzemy, przenosimy sobie od osi dwanaście centymetrów, prawda? Ściana ma dwadzieścia cztery centymetry, także od osi dwanaście centymetrów na zewnątrz. Paweł przykręca teraz tu wkręcika, takiego dłuższego, pięć centymetrów, żeby wystawał na deskę, bo jak puścimy sznurek, żeby sznurek nie leżał nam na ławach, bo jak będziemy murować, to zaprawa by odpychała ten sznurek, nie? Także znaczymy sobie wszędzie tak. dwanaście centymetrów. Tarara, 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 tarara. Tutaj, tutaj, tu. Tu jest oś słupa. Tutaj mamy na zewnątrz w tą stronę. I tutaj mamy na zewnątrz, z tamtej strony będziemy murować, to ta będzie zewnętrzna. Tu na zewnątrz. dwanaście. No i tak sobie znaczę wszędzie, nie? I teraz tak, sznureczki sobie rozciągnęliśmy, możemy posprawdzać sobie wymiary, prawda? Także na pierwszy rzut tutaj trzysta, trzysta dziesięć. Masz? No jest, bajeczka.
Masz? trzysta dziesięć i dwa milimetry. Tamten wkręcik jest trochę, wiesz? Dziabnięty. <coughs> Weź go deczko w tę stronę. I tak, wiesz, położy się puśtaka. Dobra, idealnie. No i wszędzie sobie tak sprawdzimy i to jest to, o czym wczoraj mówiłem. Jakbyśmy nawalili tutaj bloczków, nie ma takiej możliwości, żeby skontrolować to, nie? Przed murowaniem. Pierwszy bloczek. Kładziemy sobie zaprawy. No, trochę chyba przesadziłem. Dobra. Opa. Zaraz go dobijemy, tylko tak, słup musi mieć dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery jeszcze. Troszkę. Jest ok, jest alright. czternaście musi być. Jeszcze milimetr. Ławy mamy równiutko, także skontrolowaliśmy niwelatorem. Także mogę trzymać się ławy, nie? Jeżeli byście mieli wahnięcia, no to pasowałoby te bloczki ustawić do niwelatora. I teraz tak. Czy one trzymają kąt? E, trzymają. Jest poziom, jest pion, także jest gitara. dwadzieścia cztery mnie interesuje. Może na odwrót przyłożę. Te, te, te. Jeszcze leczko w tą. Bajeczka. I tu następny. I tam, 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 tam i lecimy.